Ruch i Legia popierają Przemysława Babiarza. Widzew robi oprawę na motyw skrojonej flagi. Nietypowa dostawa jedzenia. Gieksa na zakazie w Mielcu. Zapraszamy na kolejny raport ze stadionów.
Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Witajcie ponownie na największym kanale kibicowskim w Polsce. Za nami sobotnie i niedzielne mecze. O tym, co się działo, postaramy się opowiedzieć w kolejnym odcinku serii Raport ze stadionów. Cieszy nas fakt, że seria tak mocno się przyjęła, co widać w szczególności po wyświetleniach, ale też waszych reakcjach w postaci łapek w górze i komentarzach. Dlatego zanim zaczniemy, to tradycyjna prośba o subskrybowanie z dzwoneczkiem największego kanału kibicowskiego w Polsce. W momencie publikacji tego filmu jest nas już ponad dwieście sześć tysięcy. Dobra, koniec tej autopromocji, lecimy z tematem. W sobotę Gieksa z Katowic wybrała się na zakazie do Mielca. Dzięki uprzejmości fanatyków Stali mogli wejść całą ekipą na obiekt. Jak czytamy na profilu Gieksa, dziś po dziewiętnastu latach wróciliśmy na ekstraklasowy szlak wyjazdowy. W Mielcu jesteśmy obecni w trzysta osiemdziesiąt cztery osoby, w tym jeden banik. Dziękujemy Stali za ogarnięcie wejścia. Piłka nożna dla kibiców. Tutaj warto dodać, że fani z Katowic zostali ukarani za odpalenie piro w Gdyni na meczu o awans do ekstraklasy. Mecz Stali Mielec z G K S-em Katowice przyciągnął na trybuny ponad pięć i pół tysiąca widzów.
trzydziestej pierwszej minucie bramkarz zdobył zdobywa Arkadiusz Jędrejczyk.
Kolejnym sobotnim ekstraklasowym spotkaniem był mecz Radomiaka z Jagiellonią. Tak jak wspominaliśmy w kibicowskiej zapowiedzi, z powodu budowy dwóch trybun sektor dla gości jest nieczynny. Na meczu kibice Radomiaka wywieszają transparenty, na których możemy przeczytać: Ręce precz od krzyża. Tu wyznajemy tradycyjne wartości. Nie życzymy sobie przymusowych gości. Mecz na żywo obejrzało ponad osiem i pół tysiąca widzów. W sobotni wieczór w Łodzi mieliśmy do czynienia z najciekawszym, przynajmniej na papierze, meczem pod względem kibicowskim. Na Widzew po przerwie spowodowanej zakazem wyjazdowym za ostatnią wizytę, kibice Lecha przyjechali pociągiem specjalnym i co raczej naturalne dotarli w komplecie. Oficjalnie dostali dziewięćset siedem wejściówek. A tutaj ciekawa sytuacja, jak ogarnąć catering na wyjeździe.
Na meczu Widzew prezentuje oprawę, na którą składa się kartoniada, która tworzy słowa najpierw Widzew, a następnie Łódź. Całość uzupełnia transparent No one like us, we don't care, co w tłumaczeniu na polski znaczy nikt nas nie lubi, nie obchodzi nas to. Motyw oczywiście odnosi się do skrojonej przez Widzew w dwa tysiące osiemnastym jednej z siedmiu flag Lecha. Płótno zostało spalone podczas meczu Lech dwa Poznań, Widzew Łódź dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tego też dnia na płocie zawisła nowa, nieco odświeżona flaga, której motyw mogliśmy podziwiać właśnie na oprawie. Kolejna choreografia widzewiaków zaprezentowana została w drugiej połowie. Pojawił się transparent o treści, a w Łodzi z Ekstraklasy już jesteśmy tylko my, co odnosi się do derbowego rywala, L K S-u, który w ubiegłym sezonie spadł sportowo z Ekstraklasy. Do tego na młynie kibice machają flagami w widzewskich barwach i zostaje odpalone piro w postaci białych rac na środku i czerwonych po bokach. Na meczu oczywiście nie mogło zabraknąć wymiany uprzejmości. Zobaczcie kilka fragmentów dopingu. Mecz z trybun obejrzało ponad siedemnaście tysięcy widzów. Jak oceniacie to spotkanie pod względem kibicowskim? Dajcie znać, a my lecimy dalej. W sobotę grała też pierwsza liga. Warto tu zwrócić uwagę na mecz Górnika Łęczna ze Stalą Rzeszów. Kibice z Rzeszowa pojawili się na sektorze gości w dwieście dwadzieścia osób. Na meczu doszło do nietypowej praktyki. Podczas kibicowskiej wymiany uprzejmości z głośników zaczął wybrzmiewać głos dziecka, proszącego o kulturalny doping. Taka oto ciekawostka.
Drodzy kibice, na dzisiejszym meczu gościmy dużo dzieci. Dlatego uszanujmy tych młodych fanów piłki nożnej i skoncentrujmy się na dopingowaniu swojej drużyny. Apeluję o kulturalny i sportowy doping.
W drugiej lidze odbył się też zapowiadany przez nas mecz Rekordu Bielsko-Biała z Zagłębiem Sosnowiec. Jak czytamy na kibicowskim profilu Zagłębia, pierwszy wyjazd nowego sezonu wypadł nam do Bielska Białej, gdzie zwycięstwo piłkarzy na żywo oglądało blisko osiemset osób, w tym stu siedemdziesięciu przyjaciół z Bialskiej Stali. Bardzo serdecznie dziękujemy za obecność i wsparcie. Przed naszym meczem kilkadziesiąt osób gości na pucharowym spotkaniu B K S u, który także wygrywa i awansuje do kolejnej rundy. Czas na podsumowanie niedzielnych spotkań na polskich stadionach. Do Lubina w tysiąc osób, czyli w komplecie, pojechała Pogoń Szczecin. Na sektorze prezentują gęste flagowisko oraz odpalają piro w postaci rac i stroboli. Gospodarze natomiast wywieszają transparenty o treści Bodnar, łapy precz od kibiców oraz nie chcemy postępowego zachodu, nie damy wam zniszczyć naszego domu. Na kibicowskim profilu Orange City Boys takimi słowami opisali mecz z Pogonią. Posłuchajcie. Mecz z Pogonią za nami, szkoda remisu. Za to cieszy dobra frekwencja na przodku mimo okresu wakacyjnego. Na meczu wieszamy dwa transparenty, na których sprzeciwiamy się narzucania nam ideologii L G B T kuwerty oraz przymusowemu przyjmowaniu przybyszów z Bliskiego Wschodu i Afryki. Drugi transparent odnosił się do wypowiedzi ministra sprawiedliwości, któremu marzy się cenzura i wojna z kibicami. Bon, żadne ku... zamkną nam ust, tego możecie być pewni. Już za tydzień gramy z Puszczą. Liczba na przodku nie ma prawa być mniejsza. Zgodnie z zapowiedzią do Gliwic na mecz z Piastem wybrała się ekipa Śląska Wrocław w liczbie pięciuset pięćdziesięciu głów. Mecz z trybun łącznie obejrzało ponad pięć tysięcy siedemset kibiców. Na spotkaniu nie mogło zabraknąć medialnej ekipy serwisu Śląsk kropka net. Zobaczcie kilka fragmentów z ich materiału.
Panowie, lekko nie jest, to widać na boisku. Że coś nie gra, to chyba wiecie sami. Czwartek dla nas najważniejszy mecz. Dla nas to splendor jeździć za wami w Europie. Wierzymy w was! Zawsze z wami byliśmy i zawsze z wami będziemy!
Ostatnim niedzielnym meczem, jeśli chodzi o Ekstraklasę, było spotkanie Korony Kielce z Legią Warszawa. Mecz ogląda z trybun czternaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt dziewięć kibiców, w tym wypełniony sektor gości przez fanów z Warszawy. Podczas meczu nie brakuje pokazów ultras, po jednej jak i po drugiej stronie. Zacznijmy od gospodarzy, którzy na młynie prezentują sektorówkę okrywającą oba poziomy młyna. Na płótnie możemy przeczytać Ultras Korona. Całość zostaje okraszona pirotechniką. Na górnej części sektorów odpalone najpierw zostają czerwone race, a później migają strobole.
osiemdziesiątego pierwszego spotkania z drużyny gości boisko opuszcza z numerem osiemdziesiąt dwa Paul Lucas, na jego miejsce na boisku pojawia się z numerem osiemdziesiąt sześć Igor Strzałek.
Legioniści doping rozpoczynają dopiero w czterdziestej minucie meczu, kiedy wszyscy weszli na trybuny. Zaczynają od pozdrowień w kierunku smutnych panów. W drugiej połowie legioniści odpalają świece dymne ułożone w barwy klubu, co daje całkiem przyjemny dla oka efekt.
Uwaga, przypominam kibicom drużyny gości, że używanie środków pirotechnicznych na polskich stadionach jest zakazane. Zgodnie z ustawą o bezpieczeństwie imprez masowych może skutkować to wysokimi karami indywidualnymi oraz
Nie można zapomnieć też o transparencie wspierającym Przemysława Babiarza, dziennikarza sportowego, który został zawieszony przez Telewizję Polską za tłumaczenie przekazu, jaki płynął z utworu Johna Lennona Imagine. Na transparencie popierającym dziennikarza możemy przeczytać: Panie Przemysławie, jesteśmy z panem, precz z komuną. Transparent popierający Przemysława Babiarza pojawił się też w Chorzowie na Stadionie Śląskim podczas meczu Ruchu Chorzów ze Zniczem Pruszków. Fani niebiescy napisali: Przemek Babiarz, nie przepraszaj, stop czerwonej zarazie. Pierwszoligowe starcie Ruchu ze Zniczem w Kotle Czarownic oglądało ponad trzynaście tysięcy kibiców. Z niedzielnych pierwszoligowych meczów uwagę na pewno przykuwa spotkanie Wisły Kraków z Polonią Warszawa. Na sektorze gości pojawili się fanatycy z Warszawy, co w obecnym czasie, kiedy Wisła jest bojkotowana przez sporą część ekip, nie jest codziennym widokiem. Mecz z trybun obejrzał ponad szesnaście tysięcy widzów.
W drugiej lidze Polonia Bytom grała z Olimpią Grudziądz. Bytomianie prezentują choreografię, na którą składa się transparent o treści Bytom wraca do gry, z namalowanymi po bokach postaciami z rękami uniesionymi w górę, gdzie w miejscach dłoni odpalono race. Następnie transparent został zmieniony na Wracamy i my, do czego na długości trybuny zostają odpalone race. To wszystko, jeśli chodzi o kibicowską sobotę i niedzielę na polskich stadionach. Przed nami jeszcze poniedziałkowe starcia Rakowa z Cracovią i Arki z L K S-em. Jeśli coś ciekawego się będzie działo, to stworzymy o tym kolejny raport. Czy coś godnego uwagi ominęliśmy? Jeśli tak, to od razu dawajcie znać w komentarzach. Dziękujemy, że obejrzeliście ten film do końca. Jeszcze raz na koniec przypominamy o łapkach w górze, bo tutaj naprawdę robicie dobrą robotę, ale i tak wiemy, że stać was na więcej. Koniecznie komentujcie nasze filmy, napiszcie na przykład, co sądzicie o zawieszeniu Przemysława Babiarza w T V P i poparciu dziennikarza przez polskich kibiców, a jak już nie wiecie, co napisać, to zamieśćcie nazwę swojego klubu z dopiskiem A U. No i subskrybujcie największy kanał kibicowski w Polsce. Koniecznie z dzwoneczkiem, aby nie ominął was żaden materiał. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFansTV pięć procent rabatu.